W programie pierwszym Polskiego Radia czas na informacje naukowe.
Eureka. Audycja popularno-naukowa.
To jest audycja Eureka w programie pierwszym Polskiego Radia. Filozofia antyku uczy nas, by się nie poddawać, by bez ustanku działać rozumnie i starać się żyć według reguły, jaką jest idea mądrości. Tak pisze francuski filozof Pierre Hadot. Niezwykle wrażliwy i posługujący się pięknym językiem myśliciel, tak bardzo wart jest przybliżenia i mam nadzieję, że słuchacze podzielą nasz pogląd. W studiu jest ze mną pan profesor Krzysztof Łapiński z Wydziału Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
Pierre Hadot zmarł w dwa tysiące dziesiątym roku. Był ważną postacią w świecie filozofii dwudziestego wieku.
Rozpoczął swoją karierę naukową jako filolog klasyczny i napisał w pierwszej połowie życia takie bardzo solidne filologiczne prace z zakresu filozofii starożytnej, poświęcone na przykład neoplatonizmowi. Natomiast później, w drugiej połowie życia, tak po czterdziestce, zaczął pisać trochę inne książki. Właściwie wszystkie te książki zostały przetłumaczone na polski. Po pierwsze, filozofia jako ćwiczenie duchowe, a po drugie, czym jest filozofia starożytna, a także książka o Marku Aureliuszu Twierdza wewnętrzna i zawiera w nich tę interpretację filozofii właśnie jako sposobu życia. I ten sposób życia funkcjonuje, jeśli można tak powiedzieć, poprzez ćwiczenia duchowe. To jest taki sposób na to, żeby doktrynę filozoficzną przekształcać na praktykę życiową. Czyli to pojęcie ćwiczeń duchowych jest bardzo kluczowe dla Pierre'a Hadota.
Panie profesorze, Pierre Hadot współpracował z wybitnym polskim filozofem, profesorem Juliuszem Domańskim, który pisał, że obraz filozofii starożytnej został przez Pierre'a Hadot zmodyfikowany również poprzez zakres i rodzaj wykorzystywanych źródeł, czyli ta wyjątkowość, i też wskazywał na przykład we wstępie do polskiego tłumaczenia książki pod tytułem Czym jest filozofia starożytna, że wnikał w treści inne niż tylko te intelektualne, wychodził poza nie.
Tak, oczywiście. Tutaj profesor Juliusz Domański, on bardzo się przysłużył upowszechnieniu myśli Pierre'a Hadota w Polsce. Oni się zresztą znali osobiście. W sumie ich interpretacje filozofii starożytnej w jakimś mierze bywają podobne. Oni zaczęli niezależnie. Profesor Domański skupił się, wyszedł może od neolatynistyki, od Erazma z Rotterdamu, zajmował się filozofią średniowieczną, ale też skupił swoją uwagę na filozofii starożytnej. Pierre Hadot głównie koncentrował się właśnie na myśli antycznej grecko-rzymskiej. To, co pisze profesor Domański o myśli Hadota, że zaczynamy swój kontakt z filozofią starożytną, to zwykle poprzez podręczniki. Podręcznik to jest zbiór doktryn filozoficznych. Pewna sekwencja myślicieli i ich poglądów. I czasami możemy nabrać wrażenia, że do tego się to wszystko sprowadza. Natomiast Hadot pokazuje, że absolutnie nie, że oprócz doktryn, czyli tej doksografii, jest też coś takiego jak praktykowanie filozofii. Czyli mówiąc obrazowo, filozofia starożytna opiera się na takich dwóch filarach, czyli poglądy, to jest jeden filar, oraz zastosowanie tych poglądów to jest drugi. I teraz Hadot skupia się na tym drugim filarze, na tym pomijanym bardzo często właśnie w tych naszych podręcznikach do filozofii. Pokazuje, że filozofia starożytna to nie tylko poznawanie, to nie tylko wiedza o świecie czy o człowieku, ale też próba zastosowania tej wiedzy w praktyce. Filozofia starożytna to również pewne praktyki duchowe, praktyki intelektualne. Właśnie Pierre Hadot używa sformułowania ćwiczenia duchowe. On nie bierze tego terminu z filozofii starożytnej, bierze od późniejszych myślicieli, ale uważa, że ten termin bardzo dobrze się nadaje do interpretacji tej praktycystycznej strony filozofii starożytnej, ponieważ w nim się skupia wiele aspektów ludzkiego intelektu i osobowości. Gdyby nazwać te ćwiczenia na przykład nie duchowe, ale intelektualne, to byśmy pominęli na przykład emocje, pominęlibyśmy wyobraźnię, pominęlibyśmy praktyki fizyczne. Hadot uważa, że w starożytności, jeżeli ktoś chciał uprawiać filozofię, to był to taki rodzaj wręcz konwersji, można powiedzieć, tak jak dzisiaj byśmy mówili o konwersji religijnej. Decydujemy się na to, że żyjemy w inny sposób niż większość ludzi. Nawet filozofowie inaczej się ubierali, inaczej jedli, stosowali restrykcyjne diety i tak dalej. Zasadniczo ich życiem miał rządzić rozum, na przykład nasze życie emocjonalne. Hadot mówi coś takiego, że według stoików ludzie są nieszczęśliwi, ponieważ albo dążą do tego, czego nie da się osiągnąć, albo próbują uniknąć tego, czego nie da się uniknąć. Na tym się cała sprawa nie kończy. Tutaj zaczyna się ten drugi etap, to znaczy jak tę wiedzę zastosować w praktyce. No i właśnie tutaj wchodzą w grę te wszystkie ćwiczenia duchowe. Być gotowym, mieć na podorędziu, w gotowości różnego rodzaju formuły, maksymy, sentencje. Zawsze w każdej sytuacji, która nam się przydarza, umieć spojrzeć na to, co się z nami dzieje z perspektywy doktryny filozoficznej. Być w takiej ciągłej, być w takiej ciągłej gotowości.
Czyli się nie pogubić. Mhm.
I na przykład ważnym filozofem dla Hadota był Marek Aureliusz. On napisał, jak już mówiłem, osobną książkę o Marku Aureliuszu. I teraz proponuje nam takie oto odczytanie rozmyślań Marka Aureliusza, że to nie jest traktat filozoficzny, to znaczy Marek Aureliusz nie stara się tam w jakiś oryginalny sposób wyłożyć doktryny filozoficznej, ale że jest to zbiór ćwiczeń filozoficznych. Innymi słowy, Marek Aureliusz zna doktrynę stoicką. W tych swoich codziennych doświadczeniach, na przykład na wyprawach wojennych, próbuje własne, codzienne doświadczenia tak jakby przefiltrować przez tę doktrynę stoicką.
On to nazywa ćwiczeniem mądrości. Czy ja dobrze rozumiem to również jako medytację i też wspomnianą przez pana ascezę taką w dążeniu do doskonałości, tak, do czystości umysłu filozofa?
Tak, tylko musimy pamiętać, że w starożytności tej grecko-rzymskiej asceza znaczy trochę coś innego niż asceza chrześcijańska. Pierwotny sens terminu asceza to jest ćwiczenie. Ćwiczenie, nie wiem, sportowe. Grecy mówili askezis, kiedy chcieli powiedzieć o ćwiczeniach sportowców. I to zostało przejęte przez filozofię. I filozofowie, myśląc o ascezie, nie myślą o umartwianiu się, tak jak w tradycji chrześcijańskiej, tylko właśnie o Takim jakby podporządkowaniu czy emocji, czy też naszej cielesności rozumowi, żeby rozum kierował. O to chodzi w tej ascezie. Taki rodzaj wyćwiczenia się, czyli na przykład odporność na głód, chłód, umiejętność rozpoznawania, co się dzieje w naszym życiu emocjonalnym i nie poddawania się tym emocjom. Umiejętność nie poddawania się temu, co sądzą na przykład o nas inni ludzie, prawda? Taka niezależność wewnętrzna, żeby określić tę starożytną ascezę.
Jeszcze wracając do wizji filozoficznej Pierre'a Hadot, jak postrzegał on tych greckich i rzymskich filozofów? Właściwie pytam o to, jak on obrazował, widział ich świat, świat, w którym żyli.
W filozofii starożytnej kładzie się nacisk na takie słowo parezja, czyli szczerość, otwartość wypowiedzi. I teraz sposobem życia filozofa jest właśnie owa parezja, to znaczy mówienie prawdy. Jeśli myślimy o, o Rzymie, no to na przykład mówienie prawdy również władcy, co mogło skończyć się nieciekawie. To jest zadanie filozofa, to jest jego misja, to jest jego sposób właśnie działania w świecie, to znaczy przekładać rozum, rozumność nie tylko na własne życie, ale też próbować na relacje z innymi ludźmi, a władca jest kimś takim, kto w ogóle kształtuje relacje w całym państwie. Jakby próba wpływu przez filozofię na, na władcę to jest temat sięgający wręcz początków filozofii starożytnej. Platon też o tym mówi, kiedy próbuje wychowywać władców sycylijskich. Seneka pisze takie dzieło o łagodności do Nerona, gdzie stara się go nakłonić do tego, żeby postępował rozumnie, w sposób zrównoważony, łagodny i przedstawia zalety takiego postępowania. Więc filozof widzi swoją misję w tym sensie.
Dużą uwagę zwraca Hadot na kwestię kształcenia młodych ludzi. Mówi o tworzeniu kultury i kultury naukowej, mówi też o tym, jak powinna wyglądać relacja mistrza i ucznia, jak ją postrzegali starożytni.
Hadot napisał bardzo ciekawy i ważny esej o Sokratesie, który dla niego jest takim wzorem filozofa, wzorem mędrca. Jak wygląda edukacja sokratejska, przedstawiona nam głównie przez Platona, w jaki sposób Sokrates no nie tyle przekazuje korpus wiedzy uczniom, ale pobudza ich do myślenia i też do kochania tego, co piękne, dobre, szlachetne. Czyli ta edukacja sokratejska to jest rozbudzanie głodu wiedzy, próba zainspirowania uczniów do tego, żeby sami poszukiwali prawdy, ale też poszukiwanie wspólne razem z nimi. Dialog sokratejski, dialog w edukacji to jest właśnie to, co wiąże się z postacią Sokratesa, czyli takie wspólne poszukiwanie, dzisiaj czasami mówimy burza mózgów, taki rodzaj przewodnictwa duchowego. Żona Pierre'a Hadota, Ilse Traut Hadot, napisała ciekawą książkę właśnie o przewodnictwie duchowym u Seneki. Listy Seneki do Lucyliusza to jest taki przykład tego, jak nauczyciel prowadzi ucznia krok po kroku, starając się rozumieć sytuację, w której tamten się znajduje i dostosowując wiedzę filozoficzną do jego możliwości, do jego poziomu, do jego pytań. No jest taka bardzo ważna książka dotycząca kultury antycznej, Paideia Wernera Jägera. Paideia to jest termin oznaczający wychowanie.
Grecki termin.
Tak, grecki termin.
I zdaniem Jägera to jest jeden z najważniejszych terminów charakteryzujących kulturę grecką. I właściwie, ponieważ w Grece nie ma terminu oznaczającego kulturę, to Jäger mówi, że ten termin paideia można by w sumie zastosować jako ekwiwalent, ponieważ w edukacji, w wychowaniu skupiają się, tak jak w soczewce, najważniejsze idee kultury i są przekazywane z pokolenia na pokolenie. Kiedy czytamy autorów greckich, czy to filozofów, czy też mówców, czy innych, to termin paideia jest jednym z najczęstszych, który tam się pojawia, czyli edukacja, przekazywanie wiedzy, przekazywanie tego, co szlachetne, kształtowanie młodych ludzi. To była jedna z najważniejszych rzeczy dla Greków.
Panie profesorze, za Sokratesem powtarzamy i powtarza to Pierre Hadot w swojej książce Czym jest filozofia starożytna, że filozof nie wie, ale jest świadomy swojej niewiedzy i to czyni go mądrym, mówiąc w skrócie, czyli wielka pokora zalecana.
Niektórzy mówią, że to, co najbardziej trwałe w filozofii, to są pytania filozoficzne, a nie odpowiedzi, które mogą być takie czy inne. I to, co Sokrates wnosi do kultury europejskiej, co jest fundamentem też dzięki niemu tejże kultury, to jest to, że zadajemy pytania, podważamy odpowiedzi. Normalny proces rozwijania wiedzy. To zostało przejęte przez naukę też, prawda? Stawiamy hipotezy, ale w taki sposób, jak mówił Karl Popper, żeby no przynajmniej teoretycznie można je było sfalsyfikować, odrzucić. Nawet te hipotezy, które stawia się w nauce, one są tak postawione, żeby można było zadać pytania do nich i ewentualnie zaproponować lepsze hipotezy. Kiedy czytamy wczesne dialogi Platona, to są teksty filozoficzne, ale co nas tutaj zaskakuje, tam często nie ma konkluzji, nie ma jakichś wniosków postawionych, pokazanych nam jako wnioski absolutne. I kiedy kończymy czytać taki dialog i zastanawiamy się, no, o co właściwie w nim chodzi, skoro nie ma tutaj wniosków, no to dochodzimy do wniosku, że samo zadawanie pytań, ten żywioł pytania, to już jest filozofia. Filozofia może być po prostu aktywnością umysłu, który bada, szuka, zadaje pytania, podważa tę rzeczywistość, która wydaje się nam oczywista. Przechodzimy do porządku dziennego bezrefleksyjnie nad nią. A tutaj przychodzi filozof i mówi, że no nie, no to nie jest takie oczywiste, być może trzeba wszystko odwrócić do góry nogami.
Filozofowie jako arystokraci wiedzy, mistrzowie mądrości, Sokrates, który raczej pyta niż udziela odpowiedzi, i my w dwudziestym pierwszym wieku, w tej ogromnej niepewności co do przyszłości, jakie uniwersalne nauki czy reguły możemy wprowadzać w życie, idąc śladem antycznych myślicieli? Pewnie bardzo wiele ich jest, ale możemy wybrać kilka.
Ja myślę, że kultura dialogu to się nam przekłada, kiedy wychodzimy od filozofii starożytnej, staramy się ją zastosować do naszych czasów, to widzimy, że nasze czasy to są czasy globalizacji, gdzie się spotykają różne kultury. I teraz dialog międzykulturowy to jest rzecz w naszym świecie ogromnie ważna. Mówiąc w uproszczeniu, jak nie ma dialogu, to jest wojna. Lepiej rozmawiać niż prowadzić wojnę.
Dlatego myślę, że lekcją z filozofii starożytnej może być nauka prowadzenia dialogu, rozmawiania, bycia otwartym na czyjeś argumenty, też traktowania tego dialogu nie jako bitwy, nie jako zapasów, ale jako wspólnego poszukiwania. I to jest to, co nam pokazuje Sokrates. Platon kontrastuje tutaj Sokratesa z sofistami. Sofiści są rzecznikami takiego dialogu, który właśnie jest walką na ringu. Kto zwycięży, kto jest silniejszy, często nieuczciwie. Natomiast Sokrates podkreśla w dialogach Platona, że on chce razem poszukiwać prawdy. I to jest właśnie kluczowa różnica. I myślę, że to z filozofii starożytnej możemy wziąć, która co do zasady, ona nie jest dogmatyczna. Ona właśnie jest otwarta na polemikę. Historia filozofii starożytnej to jest jedna wielka debata. Możemy sobie wyobrazić takich starożytnych Greków, którzy na agorze ciągle tylko codziennie dyskutują, kłócą się, spierają. Takie są dzieje filozofii. To jest ciągła dyskusja z poglądami innych szkół.
Panie profesorze, na czym polegałaby dziś aktualność analizy czytania antyku przez Pierre'a Hadot? W jaki sposób on funkcjonuje we współczesnej filozofii? Czy ma swoich uczniów, czy jest cytowany?
No tak, on jest bardzo popularny dzisiaj w badaniach nad antykiem. Tutaj mówiliśmy o tłumaczeniach jego książek na język polski przez pana Piotra Domańskiego. Orędownikiem tego, promotorem był pan profesor Juliusz Domański. Dzięki niemu książki Hadota dotarły do Polski dosyć wcześnie. W świecie anglosaskim dopiero teraz Hadot zyskuje taką popularność. Kimś, kto był z nim w dialogu, był Michel Foucault, który bardzo się zainspirował koncepcjami Hadota. Rozwijał je na swój sposób, miał też własne pomysły. Natomiast w tej późnej fazie twórczości filozoficznej on właśnie zwrócił się do antyku, do filozofii starożytnej. Poświęcił kilka swoich książek praktycznej stronie filozofii starożytnej. Dzisiaj na przykład bardzo popularny jest stoicyzm i on też jest odczytywany w duchu Pierre'a Hadota, czyli tak właśnie praktycystycznie. Koncepcja Hadota jeszcze nie straciła swojej dynamiki. Ja myślę, że to jest jeszcze taka krzywa wznosząca się. Będzie podbijał kolejne umysły, serca i obszary badawcze.
Proszę Państwa, odkrywaliśmy interpretację dyskursu rzymskich i greckich filozofów. O postaci francuskiego uczonego Pierre'a Hadot opowiadał pan profesor Krzysztof Łapiński z Wydziału Filozofii Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.
Słuchaczom życzę dobrego wieczoru. Do usłyszenia. Katarzyna Jankowska.
Polskie Radio. Program pierwszy. Jedynka.
W jutrzejszej Eurece Artur Wolski poruszy temat choroby Alzheimera. Zapraszamy.